Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Hołda, jestem instruktorem pływania w K S O S. Dzisiaj zaproponuję Wam ćwiczenia ramion do stylu motylkowego, czyli do delfina. Na początku zrobimy rozgrzewkę. Wykonaj każde ćwiczenie powtarzając dziesięć razy. Zaczynamy. A teraz będziemy imitować ruchy ramion do delfina. Wyobrażamy sobie, że leżymy na wodzie. Zrób pochylenie tułowia do przodu. Przenosimy swobodnie ręce nad wodą. Wkładamy do wody na szerokość barków i wykonujemy chwyt wody poprzez naciśnięcie rękami w dół i na bok. Następnie wykonujemy pociągnięcie i na końcu odepchnięcie. I kilka razy wykonujemy ćwiczenie. I kończymy. Jeśli chcemy pływać efektywnie i szybko, musimy dużo wody chwycić w ręce. Pociągnąć mocno i pchnąć wodę do tyłu. W tym celu musimy ustawić ręce jak najbardziej palcami w dół i dłonią do tyłu. Zwróć uwagę. Kiedy wykonujemy wdech płynąc delfinem? Gdy kończymy ruch podwodny rękami, wdech, do połowy przenoszenia ramion nad wodą. Wydech nosem i ustami, wdech ustami.
Koniec. Zademonstrowane wcześniej ćwiczenia powtórzcie tyle razy, aż będziecie je wykonywać poprawnie. A za chwilę będziemy kształtować siłę mięśni ramion potrzebnych do pływania delfinem. Będziemy ćwiczyć z obciążeniem. Ja przygotowałem półtora litrowe butelki z wodą. Dla Was, jeśli będą za ciężkie, zawsze możesz część wody wylać, ewentualnie sobie przygotować mniejsze butelki. Zaczynamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Plecy mocno dotykają podłoża. Dobrze. Unosisz butelki do góry, zginasz w łokciach butelki na plecy kierowane i prostujesz ręce. W siadzie opierasz przedramiona na kolanach. Możesz ćwiczyć z jedną butelką albo z dwiema. I zginamy dłonie, prostujemy. Pamiętasz krążki z basenu? Zabawa z nurkowaniem? Możesz te krążki wykorzystać też do wyrabiania siły rąk, ściskając je. Każde ćwiczenie siłowe wykonaj w trzech seriach po dziesięć powtórzeń, albo więcej, jeśli jesteś na tyle silny.